No naprawdę mamy przekichane. No totalnie, ale... No co ale? O! Coś będzie jechało w tej stronę pewnie. Darmowe fajerwerki? Proszę wsiadać po darmowe fajerwerki. O, otworzę tylko przyczepę. Dobra. Muszę otworzyć przyczepę. Wsiadajcie po darmowe fajerwerki. Co on tak dziwnie mówi? Nie wiem, ale wsiadaj. No Jezu. Hej, chłopie! Co ty robisz z moim tirem? Co ty robisz z moim tirem? Pip, pip! Co ty robisz? O, tir już jedzie. E, ale to dziwne. Co dziwne? Jadę sam. E, dobra, nie przesadzaj, jedziemy. Darmowe fajerwerki. Gdzie one są? Uuu, gdzie ciebie wywiewa? Aaa! Co jest? Gdzie my jedziemy? Po darmowe fajerwerki. To tutaj na pewno? Tak. Dobra, jesteśmy, wysiadamy. Ale nie mogłeś nam dać w tirze? Nie i koniec, kropka, wysiadamy. No dobra, no to gdzie te darmowe fajerwerki? Jeśli nie w tym gościu przyjdzie, to przekona się. No tylko, czy on w ogóle przyjdzie? O, chyba idzie. No to gdzie te fajerwerki? Właśnie. Nigdzie, ha ha ha. O, okłamał nas! Nigdzie nie ma... O nie. Dobra, zamykam drzwi. Nie możecie stąd uciec. Aha, wiem. Chodźcie.
Gdzieś ty? A, tutaj. I ty też chodź. Macie, macie przesiadywać w tej przegniłej wodzie. Co? Przegniła woda w życiu! Eee, eee, fujka, co to jest? Nawet ja już jestem cały zielony. Zobacz tylko na to. Jestem, jestem cały zielony. Przez pana. I co mamy tutaj, tutaj przesiadywać jako zieloni lud, lu, jako zielone ludki? Tak i koniec kropka. U. No nie, co o tym myślisz, sąsiedzie? Nie będzie fajerwerek? Nie będzie. No to, no to co my zrobimy? Sam nie wiem. No to świetnie. Nie popuszczam, nie popuszczam fajerwerek. Słabo. Słabka. <laughs> A, pamiętajcie, będę przychodził, by dawać wam jeść i tyle. Aha, dawać jeść i tyle. No i super, nie będziemy nawet mieć dobrej opieki. No i to mi się nie podoba. Ech. No to idę popływać w tej przegniłej wodzie. Eee, eee. A, zgłodniałem. O. Czy ktoś powiedział zgłodniałem? O nie, tak nie będzie. Muszę im dać coś. Muszę mu dać coś dobrego. Wyłaź z wody jedzenie. Proszę. Trzymaj. Nom, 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 nom. Zjedzone. To co teraz? Idź się kąpać, ha, ha, ha. No nie no, musimy się serio kąpać w tej przegniłej wodzie. Ona nie jest przegniła, tylko robotnica. Robotnica. Do zobaczyska.
O, no to jak będziemy świętować dwa tysiące dwadzieścia sześć? No nie wiem, stary, musimy coś wymyśleć. Tak, to jest dobry pomysł, musimy coś wymyśleć. I już wpadłem na pomysł. Chodź! Dobra, idę. Hej, czekaj! Czekaj. A musimy co? O nie. On nas widzi szybko! A! A! No, no twoja! Szybko uciekaj! Po nocy. A, zmęczyłem się. O. Dobra, muszę stąd iść. Wrócę do domu. O, akurat na dworze jest ciemno. Darmowe fajerwerki. Tylko... E! Dobra. Dobra, to jest misja. Uciekamy! Dawaj, chodź! Idę. Szybko. Jak, jak ja szedłem? O! To tam! O co ci chodziło? Tak, idziemy. Otwieramy. Hop. Dawaj, chodź. O. Jesteśmy w takich jakby kanalizacjach. A dokąd one niby prowadzą? Zobaczysz, chodź. Ech. Chodź. Już idę. Prześcignąłem się. Dobra, chodź dalej. O, drabinka. Ha, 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 ha. O, ajaj. E, d, d. Dobra. Jesteśmy w tajnym wyjściu. A! Serio musiałem spaść. Ała. E, e, e. O nie, wszystko dobrze. Tak, tak, wszystko gra. E, Ojej, ojej. E, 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 jak ja się spinam. E, e, u, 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 u. Jesteśmy na zewnątrz. Chodź. Mm, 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 mm. Szybko, zanim to się zamknie. O, już jestem. Mm, mm. No dobra, uciekliśmy. Musimy teraz już odlecieć. Może... O, wiem, odlecimy helikopterem. Dawaj, wpinaj się. Dobra, już. Tan, tan, tan. Tan, tan, tan. Tan, tan, tan. Dobra, respię helikopter. Może taki agencyjny? Kurde, nie mogę. Ech, a szkoda. Eee, nie wiem, no. O, już wiem, zaraz wrócę. Hej, a ty dokąd? To, to drobiazg, niedługo zajmie. O, oj, ledwo się trzymam. O, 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 wszystko ze mną gra. Spokojnie. O, o, a, o. Jest wszystko dobrze. Co on tam wyprawia? Ojej. Jajej. Jak ja. Ha, e. Muszę zrobić jakiś odrzutowiec. O, dobra. Co on tam kombinuje? Polecimy razem i będzie już wszystko grać. Dobra. Dajesz. A, a ty weź trochę. Fifu, fifu, fifu. Ale trochę za nisko. No dobra.
Oła, nie trafiłem! O, coś ty narobił! Mówiłem, żebyś w górę leciał! Ale mój samolot nie panował, no przepraszam. Ała, teraz musisz mnie zanieść do szpitala i to będzie wiadomo, jaki koszmarny Sylwester. Trzeci odcinek Koszmarnego Sylwestra będzie dziewiątego stycznia o godzinie ósmej trzydzieści.